Witam. Ponowny przegląd, tym razem mamy Kubotę 1902M. Silnik w takiej Kubotce to jest d1102, 19 koni. Traktorek trochę popracował z kosiareczką. Jest rozgrzany, więc bez problemu można sobie spuścić olej. Dobiorę sobie filtr oleju. Jutro sobie dokupię, a olej elegancko przez noc ścieknie. Będę wymieniał też przedni olej w przednim moście, tylny, troszeczkę kosmetyki tutaj i to, co zauważę w traktorku, co jest do zrobienia. Podstawowy pakiet, czyli filtr powietrza, filtr paliwa, olej silnikowy, olej skrzyni biegów i olej przedniego mostu. W instrukcji mamy 5,8 litra, czyli niecałe 6 litrów. I tu jest takie coś. No, silnik jest dość spory jak na taki mały traktorek. Dlatego też, <clears throat> żeby się ten przedni most wał zmieścił, to tak jak widzimy, mamy dwie miski. Jedna jest jeden korek i po drugiej stronie jest drugi. To jest dość popularny patent u Kuboty. Sporo już zleciało. Zaraz odkręcę z drugiej strony. Warto też sobie tutaj poluzować ten korek. I zaraz będę zdejmował osłonkę i odkręcę filtr, pomierzę sobie go. Oczywiście też z tej strony filtr oleju. Fajnie tutaj, bo jest wysunięte, więc można sobie podstawić. W tym wypadku ja sobie postawię tutaj starą patelnię i będę sobie mógł no nie narozlewać tutaj oleju, prawda? A motorek tak się prezentuje. Tutaj chyba trzeba będzie o-ring zmienić, bo się troszkę poci. A filtr oczywiście widnieje co 100 motogodzin. Teraz chyba widać. <clears throat> Tutaj zamocowali już rurkę i tutaj się chyba poci. Trzeba będzie to troszeczkę inaczej zrobić albo wzmocnić te opaski, bo się troszkę poci.
I zaraz
<clears throat> Zakupiłem już filtr oleju. Jest to filtr Filtrona OP562. Z wymiarów tych i tego gwintu akurat to jest 3/4. No i standardowo, prawda, trzeba sobie uszczelkę naoleić. Tu mi zleciał cały olej. Mam nadzieję, że cały, no większość. I zaraz nalejemy <clears throat> oleju, wchodzi 5,8. I zobaczymy. Możliwe, że tyle nie wejdzie. Troszeczkę pewnie zostało w silniku oleju, ale tu już nic nie kapie, więc maksymalnie ile tylko można było to oleju upuściłem. Właśnie montuję filtr powietrza nowy. Tu mamy stary. No, jak widać, był już dość wyeksploatowany. Tu mamy nowy. No i jeszcze zostaje nam filtr paliwa, prawda? I jeszcze będę chyba wymieniał, tak mi się wydaje, ale lepiej wymienić płyn chłodniczy. Z tym, że tutaj chyba nie ma adnotacji, ile tego płynu jest. Mam nadzieję, że nie więcej niż 5, bo piątkę sobie kupię. No najwyżej trzeba będzie jeszcze
Upuszczam sobie płyn chłodniczy. Tu mamy korek, jak widać, około 5 litrów. I zaraz będę nalewał nowego. Tutaj mamy jeszcze ten zbiorniczek wyrównawczy i będziemy mieli płyn chłodniczy.
Weszło 5 litrów.
W sumie tyle, co i zleciało. Tam w zbiorniczku mamy. Zobaczymy jeszcze, jak odpalę, to po wystygnięciu sprawdzę, jaki jest stan. Podczas przeglądu stwierdziłem, że tutaj mamy wyciek na piastach. I tutaj się zabieram za sprawdzanie, co jest do wymiany. Simering, może tulejka. Puszczamy sobie olej tędy. Nam zejdzie olej z tej zwrotnicy, prawda? Bo tutaj jest ten drugi olej. Tu wchodzi 2 litry, tu wchodzi po pół litra. Odkręcamy śruby dookoła i patrzymy, co tam. Puszczam olej, kręcamy ten wlew i odkręcamy ten spustowy. I olej nam schodzi.
Oczywiście te śruby będziemy odkręcać dookoła. I tu taka fajna rzecz, po odkręceniu tych śrub w wyjęciu mamy nie uszczelkę, ale o-ring dookoła. I to jest fajne, ponieważ nie musimy żadnego silikonu dawać. On się tutaj uszczelnia na tym o-ringu. O-ring dość duży. No i tu trzeba będzie zdjąć to łożysko 6306. Idealne łożysko maluchów. Dość czysto widzę, to jest troszeczkę zabrudzony ten olej, ale w środku jest czysto, więc nie trzeba będzie jakoś tam strasznie tego płukać. Po prostu zalejemy nowym olejem i tutaj zaraz to będę rozbierał.
I tu mamy tak, tu mamy taki pierścionek, z dwóch części się składa. Tu jest taki rowek w środku, tam w środku jest rowek. Potem mamy to koło i na końcu jest łożysko 6306. I teraz będziemy rozbierać dalej.
<clears throat> Zakupiłem sobie smyringi. Zamiast takiego jednego 12 mm grubości damy dwa takie, czyli mamy dwie wargi. Zaraz będziemy to składać. Pomyłem sobie to już wszystko. Tu fajnie jest, bo ten o-ring jest, tak jak mówiłem, i nie trzeba żadnych tam. Gehenna z tym olejem tutaj <laughs> wlać niestety. To jest tylko pół litra, ale naprawdę ciężko trzeba lać tutaj sobie po ściance. I to nam spływa, żeby się odpowietrzało, żeby się nie zapychało. Tu sobie odkręciłem i teraz spuszczam olej tutaj z mostu. Powinno być go 2 litry. Mam nadzieję dobrze sobie go przechylić, żeby dużo leciało. Nie jest taki najgorszy ten olej. Będę sobie go przechylał i tak, i tak, aby jak najwięcej tego zużytego. Ta strona złożona. Oczywiście trzeba przy <clears throat> skręcaniu tego sprawdzić, czy nie przecinamy tego ringu, który jest tam na obwodzie. Korek spustowy już zakręcony i zgodnie z rozpiską pół litra oleju przekładniowego 82,90 lejemy sobie bez przeszkód.
Nabyłem sobie ostatnio taką strzykawkę.
Chodzi tu pół litra, akurat tyle co trzeba. Ale oczywiście tutaj no, ciężko jest to nalać, więc tak sobie zostawię i ten olej będzie sobie cały czas opadał, wlewał do środka. Oczywiście pomalutku i Bo jeżeli chce się tak na raz wlać, to oczywiście powietrze nie daje i wypycha to. Dlatego tu trzeba troszeczkę cierpliwości, a zabiorę się za olej wymieniony.
Drugą stronę.
Zakręciłem już olej w tylnym moście, wymienię, jak troszkę traktorkiem popracuję. Jutro mam taką małą robotę z kilka motogodzin, żeby się po prostu rozrzedził, zagrzał i wtedy lepiej nam tutaj zejdzie. Wtedy i to poprawię. Spuszczę olej i tutaj jest taki filtr siatkowy, go wyczyszczę. Tu na razie nie będę zakładał osłony, ponieważ tutaj będę potrzebował dojść. Wymieniłem filtr sobie paliwa Wixa 333 89. Tutaj mamy ten drugi. Chyba nie widać. Drugi numer jest tutaj. O. 12 12 17 14 BF1. O. I tak to wygląda nowy filtr.
Fajnie.
Traktorek zagrzałem i właśnie spuszczam sobie olej. Leci sobie. Odkręciłem sobie korek, żeby szybciej to nam zeszło. Oczywiście tutaj postaram się zaraz odkręcić ten filtr siatkowy i spróbuję to poprawić, chociaż widzę, że coraz mniej cieknie, czyli to tylko pewnie wina zacisku, ponieważ tu już się kończy ten zakres. Więc to poprawię. No i tutaj po dość ciężkiej pracy nie widać jakichś tam większych. Powinno być 18 litrów. Simmering na wałku, chociaż pracował na trzecim biegu, nie cieknie, nawet się nie poci. To samo półosie po jednej i po drugiej stronie. Tak wygląda taki filtr. Jest to taka siateczka, w środku jest sprężynka. To jest wlew. Tam są dwa o-ringi po jednej i po drugiej stronie. Wszystko prawie już zlałem i tutaj zastosuję inne, mniejsze po prostu te zaciski. Tu jak widzimy, no praktycznie cały olej zleciał nam. No i poprawiłem tu rurkę, dałem te mniejsze zaciski, znaczy tamte już miały ograniczoną tą zdolność do zaciskania się. Tutaj dałem inne, nie powinno to cieknąć. Tu już skręciłem. I jeszcze aby zamknąć skrzynię korkiem i można lać. Olej już mam naszykowany.
Aby nam to sprawnie poszło, wstawiłem sobie taki lejek, zdjąłem sobie siedzenie, bo to tylko dwie zawleczki, teraz bez problemu można sobie lać ten olej. To będzie ostatni płyn, który wymienię w tym traktorku B1902. Czekają mnie jeszcze takie kosmetyczne rzeczy, pomalowanie na przykład. Tutaj taką wstawkę zrobiłem, i tutaj ten błotnik. I chyba to wszystko będzie odnośnie tego remontu, tego przeglądu tego modelu. Kajtnąłem się i jest ilość oleju na maks, więc nie trzeba ani dolewać, ani też, broń Boże, upuszczać. Zakładam tutaj osłonę i tak jak mówiłem, mam jeszcze tutaj do roboty takie jakieś zaprawki i tutaj chyba felgi są od środka skorodowane i trzeba je troszeczkę podmalować.